Witam was, jestem Repus, to jest kolejny odcinek z Hearts of Iron cztery. Kontynuujemy naszą rozgrywkę jako German Reich i atakujemy po prostu wschód, atakujemy Z S R R i nieubłaganie zbliżamy się do Stalingradu, Moskwy, która ma pięćdziesiąt, Stalingrad ma trzydzieści i do Leningradu, który ma trzydzieści. A jeszcze takich ważniejszych miast, no chętnie bym tutaj zajął tutaj tą cieśninę, żeby wojskiem przejść. Eee, nie, Baku ma jeden punkcik, zapomniałem. Coś Democratic padło, przeklikałem. Eee, British Empire w ogóle tutaj atakuje tą Kanadę. Zapomniałem, że to nie jest Kaiserreich, i to nie jest Kanada z Kaiserreich, gdzie mają sporo dywizji. Federal People of... A. <laughs> Czekaj, czekaj, ale jakim cudem to się mogło wydarzyć? Oni byli mocno faszystowscy, atakując Holandię. E, byli mocno faszystowscy. Teraz są demokratyczni, ale są cały czas British Empire w sojuszu, bo nie mogą opuścić podczas wojny. E, w takim razie oni musieli po prostu za pomocą celu narodowego pójść w demokrację. Liberty Ethos. Dokładnie. No to troszkę X D. Pójdźmy sobie, jak wygląda świat między innymi. Free France głównie na Madagaskar sobie uciekła. Aha. Indie coś się bawią? Nope, nie bawią się. Jak w ogóle Indie wyglądają tutaj tak? A, mają manpowery trochę, mają trochę fabryk i upośledzony wygląd, ale tak chyba wyglądają w dzień, na dzień dzisiejszy. Jest po prostu zbyt przyzwyczajony już na widok Indii brytyjskich, że oni, one sięgają aż tutaj po prostu. O, follow Moskwą, Moskwą nie zarejestrowałem tego niestety. French Indochina cały czas jest ta dobra. A nie, nie są faszystami. A Chiny skapitulowały. Empire of Japan sobie zmarionetkowało te Chiny, wzięło sobie linię brzegową. Widzę, że tam nieźle się bawili. Znaczy ja też nieźle się bawię w sumie, tak na serio, tylko ta linia ofensywna atakuje bardziej na północ niż praktycznie, praktycznie w ogóle na południe. Zresztą tutaj wjeżdżamy zaraz. A zaopatrzenie wygląda do dupy, to muszę przyznać, że e, Infantry Equipment to jest to, co najbardziej boli tu, tutaj w tym państwie, w moim kraju. Light Aircraft, Medium Aircraft, Heavy Aircraft. Chętnie bym w to poszedł. Chociaż Build the Panzer. A nie, Panzer mam dopiero czterdziesty pierwszy, a czterdziesty mam już tutaj zaraz, e, na samoloty lepsze. A poza tym tak czy tak mam już lepszy samolot, żeby po prostu być w stanie o, zupgrade'ować go za pomocą R Experience, ponieważ na razie po prostu tracimy. A, niepotrzebnie, a moglibyśmy zyskiwać jeszcze. A, czy tutaj mamy coś pożytecznego? No tutaj Infantry Equipment Designer by się przydał.
No i to też by się przydało tak na serio. Capital, Carrier Capital, Carrier Capital. No dobra, pójdźmy w to Warbondsy, na razie oleję. Ja tak czy tak ładnie nam się fabryki wojskowe budują i inwestuję masę tego w... Zainwestowałem na razie przynajmniej masę tego w Infantry Equipment. No i po wojnie będziemy chyba jeszcze kontynuować tą serię, jeszcze troszkę przynajmniej. Eee, ale sądzę, że trzeba troszkę przerwy zrobić aż ten rok, że od wojen, aby być w stanie najzwyczajniej w świecie odbudować naszą armię i nasze zaopatrzenie. A oczywiście Modern Blitzkrieg, Blitzkrieg, e, cyk. A oczywiście to, co dają nam Ruscy, to będzie bardzo przydatne, jeżeli chodzi o fabryki, o surowce. Bo w sumie z chromem już się trzymamy troszkę. Nawet jeszcze troszkę zyskaliśmy. O kurde bele, cyk. Automatycznie to ogarnij. Jak straty wyglądają? Soviet Union milion strat, milion osiemset. Ja osiemset, więc to już nie jest wynik piękny jeden do pięciu. The Fall of Stalingrad, dobra. Patrzę, tutaj jest gdzieś liczba min zapisana. Efekt min na Naval Superiority. Oni te miny rozstawiają? Ta flota mi już zginęła, czy co? A nie, oni tutaj English Channel się bawią. A te miny... A nie, są miny, okej. Widzę tutaj jakąś ikonkę taką, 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 że miny są. Nie, natomiast tutaj obstawiam miny, żeby móc później łatwiej ogarnąć. Eee, ładniej ogarnąć Wielką Brytanię i desantować się może nawet morsko. Nie wiem, czy ten zielony pasek oznacza, ile maksymalnie możemy tych min postawić. To jest taki malutki zielony pasek. No chyba tak, albo może our, increase our amount impact by. No bo spróbujemy się na początku desantować ląd morsko, a później ewentualnie powietrznie. Oni mają sporo dywizji. Eee, ciekawe, też sporo fabryk. No i aż tak bardzo nie odstają powietrznie, szczególnie że ja biję się jednak powietrznie z e, Rosją. Słuchajcie, jak ja ich przetransportowałem? Ci polecieli tutaj. Eee, nie ma, nie ma tutaj co łączyć. dwieście, sześćset, tysiąc. I pewnie fightery nie sięgają.
A później im skasujemy po prostu gwarancję niepodległości. Tyle. Aha, aha. Gdzie by tutaj podesłać? Na fightery. No nie ma dobrego lotniska na fightery. To tutaj po prostu podeślę. Albo wy pomóżcie tutaj. Szkoda, że to nie jest jeden wielki Kaukazjan region. Ile jeszcze ci Ruscy potrzebują do kapitulacji? No Leningrad byłby bardzo mile widziany na pewno, jeżeli chodzi o kapitulację. Już jest oblegany. No i... Oj, oj, oj. Spróbujmy motoryzacyjnymi tam wbić. Tam motoryzowanymi. U, zniknęli sobie z Leningradu, to chętnie wejdę. Chciałem Leningrad z lądu zaatakować. Ja w Leningradzie mogłem się morsko desantować, jak tak teraz myślę. The Fall of Leningrad. Tutaj dywizje zostały ich okrążone. Ale nie zgadnę sto war support. Ja pierdolę. A czystki działają jeszcze? Officers purged. Poszli w socialism in one country. Zaraz Permanent Revolution, ale to musiał Trocki wrócić. Stalin Constitution. Tutaj dopiero Purge, ale to dopiero czterdziesty pierwszy. Musi być po czterdziestym pierwszym. Tak patrzyłem właśnie, bo na przykład można było chyba usunąć Purge w momencie, jak walczyliśmy z jakimiś tam... Z S R R walczyło z jakimiś tam właśnie ważnymi państwami. Wtedy można było te Purge usunąć. Jak sobie patrzę właśnie, co tutaj jest za drugie drzewko w ogóle na Z S R R. Zrób piątą kolumnę. Przed trzydziestym siódmym. Dobra, sekunda, to najpierw ogarnę swój, swoje drzewko. Build the Panzer Army. O, widzę, że tutaj mi się kompletnie schrzaniła linia ofensywna. I zmienimy ją troszkę, zmodyfikujemy, żeby płynniej poszedł atak. Dobra, jedna armia idzie na Kaukaz. Druga armia idzie na Kaukaz. Reszta Zajmie się ofensywą, kurczę, północ czy południe? A, północ. W ten sposób. I tu ruszycie sobie na Murmańsk, zakręcicie i Archangelsk bym chciał, żebyście też zahaczyli. Są tutaj wastelandy w ogóle? Nie ma na The Road to pięćdziesiąt sześć wastelandów. No dobra. E, to da mi też chwilę przerwy, żeby odpoczęli od wojny. To przemieszczenie się. I możliwe, że troszkę też się zaopatrzą w ten sposób, a Himmler dostanie ten front. Chociaż w sumie... Tak. I tak. I czy ty masz jeszcze tą swoją linię tutaj? Masz, to ją ci skasujemy. I przyłączysz się do planu Himmlera. Możliwe, że troszkę prowincji stracę. Ale to jest poświęcenie, na które jestem gotów, gdyż trzeba teraz przeorganizować armię po prostu. Już najlepiej byłoby to zrobić w zimę. A my to potrzebujemy już teraz zrobić. Speed Reliability. <gasps> Tutaj też można upgrade'ować te! O cholera! O Jesus! Takie rzeczy też można tutaj upgrade'ować, fajne. Breakthrough. Okej. I lecimy tą wersję A. Nie tylko tanki. Myślę, że sprzęt wsparcia również. Reliability. Ciekawe. Nie wiedziałem, że to ma reliability. O cholera! O, ten młot jest zarąbisty. O kurde bele. Wersja A, troszkę tylko zmniejszę, ale będzie, będą bardziej O P te bronie. Kurczę, jakbym to wiedział od początku. Ale cały czas potrzebujemy... Nie ma... Albo w sumie... Kiedy te fightery mi się zrobią? Bo fightery bym sobie kompletnie zupgrade'ować. sto trzydzieści jeden dni. No dobra, już przeczekam. A, zapomniałem, że jedno tylko z tych dwóch można iść. Kurde bele, no. A mam trzydziesty dziewiąty w ogóle. Aluminium nie ma co lecieć. Leg Infantry. Czy ja tu wszystko poszedłem? Tak, tutaj się robi tak. A tutaj na razie niezbyt nie ma co, bo, bo czterdziesty, chociaż byłoby tak czy tak szybko. Tu light tanki na czterdziesty pierwszy. A chociaż tutaj już mógłbym na trzydziesty dziewiąty mechanized tanki. A to pójdę, dobra. I moje jednostki się przemieszczają. Nie, tak by tak dni pokoju potrzebowali. Rok. Rok pokoju. Żeby się przeorganizować i zyskać zaopatrzenie.
Nie atakujcie tego Astrachaniu już. Im też damy nadzieję. Tak, ten, a z Avengersów. Don't do this. Don't give me a hope. Co się stało z tym frontem? Czemu oni lecą na odwrót? Oni chcą chronić matkę Rosji, a nie atakować. Cyk, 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 cyk. Jak dobrze? Lepiej. E, natomiast tutaj lecimy gdzieś cholernie daleko. Górskie zupgrade'ujmy, bo już mamy je zrobione. E, jedna fabryka na gumy by się przydała i troszkę na chrom. Takie dwie na chrom, bo pewnie nie korzystamy z full surowców, które tutaj posiadamy. Ale też zgaduję, że dlatego, że fabryki nam wzrosły. No właśnie. Dajmy sobie do siedemdziesięciu fabryk, do czterdziestu, do dwudziestu pięciu. Jak z budową to wygląda? Full fabrykami wojskowymi się zajmuje. Niemcy są w ogóle całe tutaj rozbudowane. Adolf Hitler jest nowym tutaj tym reformatorem największym na świecie. Za Hitlera szczególnie były niższe podatki. I przeprowadzamy atak. A to nam się już zrobiło. Cyk, cyk. A, przemysł, przemysł. Zapomniałem o przemyśle kompletnie. czterdzieści to są badania. A radyjko jest tutaj. Radio Detection. Radio Direction Funding. A te czterdzieści to zaraz nowe tutaj Heavy Ship hule pójdą. To trzeba pamiętać. A na razie nikt z nami nie chce toczyć pojedynków. E, co jest troszkę smutne, morskich. Ponieważ liczyłem na większe wyzwanie. To tu jest zero, to sobie minujemy jak chcemy. Tu jest dwanaście enemy ships, ale oni chyba mi nie, nie pozwolą przepłynąć. Trade can pass, no właśnie. <clears throat> Dobra, wasze dwie armie niech atakują Kaukaz. E, luknę sobie w międzyczasie na upgrade'y możliwe ewentualnie. Guerrilla Fighter. Mm. Nie. Guderian? Nic. Manstein? Manstein do trzydziestu mu dywizji skoczyła, dostał fajnego traita. Skilled Staffer.
Eee, ten pan. Lip, Lep. Infantry Expert dostanie, świetnie. Eee, Kurt na razie nic nie ma. Czy mam Kurt Student? Himmler, Himmler, co tam masz? Charyzmatyczny. Mm, no rzeczywiście. Potrafi się wygadać. Skurczybyk jeden. Szkoda, że w Norymberdze mu to nie wyszło, X D. E, Infantry Ekspercik. Rommel nope. A i tutaj mamy tą szóstkę w ogóle bez żadnego generała. No to Kuchlera dopiszmy. Fire Bridges. Bridges. Cyk, sto X P K. Eee, motorizy są jakieś ciekawe tutaj. Dla upgrade'u. Reliability Engine. No ciężko, tak średnio bym powiedział. Bez armoru będą są spoko akurat. Są szybsze. Mam? Mam expa, to dobra. Bez armoru, ale są o wiele szybsze teraz. A fightery za chwilę się nawet zbadają. Transport plane też mogę upgrade'ować? Range. A mogę, to ja sobie zrobię na range większy. W ten sposób na przykład. I transport plane A zrobię. A Westfall two sides economy Wunderwaffe. Niech pójdzie Nuclear Technology. A nuclearki lecę, więc będę miał skrócony czas na to, co jest akurat dobre. Będę mógł sobie więcej pobudować a, nuclear reaktorów. Baku padło, więc ropa nam powinna wskoczyć jak cholera teraz do przodu. Myślę, że całej, z całej nie korzystamy tutaj, jest tak przynajmniej pokazane. A co tutaj mamy? War Propaganda mamy sto procent, Support Jugendmeidl. Tracę experience, ale staje się generałem. Warbondsy. Proclaim will be known as the German Reich.
Uh, the fate of Armenian people was already at the heart of the discussion surrounding the Treaty of Versailles, but aspirations of the Armenian nationalists were swept away by the Treaty of Kars and the Soviet oppression. Many Armenians live in exile and hope that one day a free Armenia will once again appear on the maps. Mamy uwolnić Armenię teraz? Czy wy nie macie... To jest Azerbejdżan. A wiecie co? A se zobaczymy. Nie, ja, ja, dobra, nie, nie gwarantuję. E, mogę zarządzać się stanie z tymi tutaj terenami. O kurde bele. A to wszystko? Cholera. Ponad dwieście okrętów w tym czasie musiałbym zrobić. Polecimy sobie tutaj. Będziemy przed nimi dobrze. Więc oni tutaj wyparują. Lecimy. Też może będziemy... Overrun poszedł piękny. Okrążamy ich całkowicie. No i zniknęli. Wyrąbiście. Greater German Reich. Wspaniały German Reich. Wy na serio jesteście w tym Baltic Union? Tak. Republic of Estonia nie jest Baltic Union. Kto jest przywódcą frakcji? Latvia jest faction leader. O, Latwia, Latvia. Nie wiem, co oni dokładnie poszli. Baltic Cooperation. Niech Estonię jeszcze zaproszą. I wtedy byłbym bardzo zadowolony, bo granicę sobie tutaj tak fajnie ogarnął na północ. Później Danię, Finlandię, Szwecję, która ma ładne surowce tutaj na północy. Ten chrom. Ten Wolfram, chociaż z Wolframem chyba problemów nie mamy. No jakoś się trzymamy na tej granicy z Wolframem. Fabryki wojskowe cały czas się budują. Unfortunate. Manstein wounded, ranny. O i tutaj mamy siedemdziesiąt już fabryk w sprzęt piechoty. Ale straty też nadal mamy ogromne. Small Arms Manufacture. Fightery niech pójdą.
Czy jakieś tutaj okręty mi się porobiły? Tak. To wy się przeszkolicie. A, Engineer, Company Reliability, tanki, torpedo. O, to może być spoko, torpedo. Spoko, jak chcecie, to pomóżcie, mi to nie przeszkadza. A samolociki, Cast Designer Light, Fighter, Agility by się przydało. No jeszcze do, do kapitulacji macie, ludzie. jedenaście procent. Dobra, zróbmy tak. E, Himmlerowi troszkę zmniejszymy front. Jeżeli mi się jakoś poszerzył. I wszystkie te dwie armie z południa też przypiszę tutaj na północ. I zedytuję im linię ofensywy, żeby nie tylko tam szli, ale też tutaj. Albo kurczę, ta część Rosji jest taka upośledzona w podbijaniu. Co tutaj mamy? Mamy już czterdzieści, to możemy sobie lepsze tutaj e, oddziały pójść, lepsze wojsko. Paratroopersi. Cyk. Cyk. I cyk, trenuj. osiem dywizji, dziewięć dywizji będzie. Wyślemy ich tutaj. No i tylko czekać, aż my ich dobijemy. To wiecie co, jako że ostatni odcinek był troszkę dłuższy, to ten zrobimy sobie ponownie troszkę krótszy. I widzimy się w kolejnym odcinku z Hearts of Iron cztery. Jak ja sobie dobiję ruskich już i mam nadzieję, że zobaczymy się tuż przed konferencją, ale zajęcie zobaczymy się w trakcie konferencji z Rosjanami albo nawet tuż po. W takim razie do zobaczenia już jutro. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa!